Najpierw czeka ich test wspólnej organizacji. Małżonkowie postanowili pojechać razem do Igi, do Pabianic. Zanim tam dotrą, muszą zrealizować swój skomplikowany plan podróży. Na początek umówili się z partnerem mamy Igi, który zawiezie ich do Olsztyna. Tam zarezerwowali samochód, którym dojadą do Pabianic, a Karol zwróci go we Wrocławiu.
No i finalnie to Karol znalazł jakby tą firmę finalną. Ja ogarnęłam ten transport taki z hotelu do, do Giżycka i do Olsztyna. Więc ja tak trochę mówię, że taki dream team i że po prostu ogarnęliśmy to razem.
Bez przeszkód poradzili sobie z podróżą. Problemem okaże się poczucie humoru, które do tej pory tak sobie chwalili.
Thank you, Bendix. Go safe, drive safe now, okay?
Of course, I hope, I hope I have.
And...
Od razu bym poprosił od pana dowód osobisty i prawo jazdy. To nas nagrywają?
Nie, gdzie tam?
To państwo tacy sławni? Tutaj jest.
Nie, nie, nie jesteśmy, nie, nie. Absolutnie.
To tylko obstawa ochroniarzy. Mam cenną żonę. Boję się, żeby mi ją ukradli.
Aha, że... W razie czego, jakbym coś złego mówił.
Tak jest. Wiesz, jak ja cię dbam?
Tak jakoś się zagotowało we mnie. Pamiętam ten moment zagotowania. Potem pamiętam tylko, że oglądaliśmy auto. Ja myślałam cały czas o tym. Po prostu zamilkłam. Wolałam zamilknąć, bo po prostu tak tylko mówię, okej, spoko. Nie, ja zamilkłam. Ja wtedy nie byłam impulsywna, bo pewnie gdybym była impulsywna, to bym coś powiedziała, zwróciła uwagę i tak dalej, ale nie.
Tą e, weźmiemy chyba do auta, tą torbę małą, nie?
No ja kładę tam. No ja kładę tam.
Ale co?
No nieważne.
No fakt, może źle powiedziałem, albo może źle ten. I takiej sytuacji na pewno będzie teraz, bo, bo nie znamy jeszcze tak naprawdę naszej granicy jakichś tam y, ani żartów, ani nerwów, ani jakichś tam nie, nie, niekomfortowego czucia się w danej sytuacji. Przepraszam.
Co?
Za tekst.
O.
Mówię, że ci się nie spodobał. No ale no już.
Nie komentuję, nie.
Coś tak się denerwuje.
Co?
Coś się tak denerwuje.
Co mnie denerwuje?
Ja denerwuję, mówię.
No nie, tylko ten tekst.
Ale mówię, że ja się denerwuję.
Czemu ty?
<laughs> Nie wiem właśnie, jakieś mam takie ten.
Obiektywnie rzecz ujmując, to był to komplement. I myślę, że Karol miał dobre intencje i chciał podkreślić tutaj, że jest wyjątkową kobietą w Olsztynie. Natomiast Iga zrozumiała to w taki sposób, w jaki jej system poznawczy przeformułował sobie to, co on powiedział. I teraz możemy znowu tutaj zastanawiać się, jak ona to zrozumiała. Na pewno nadała temu znaczenie e, następujące, że to była obelga. Być może poczuła się potraktowana przedmiotowo. Może e, Skojarzyło jej się to z jakimiś jej wcześniejszymi doświadczeniami, może jakiś mężczyzna ją w taki sposób traktował. Tego jeszcze <laughs> nie wiemy. Natomiast było to bardzo mocno na wyrost i jej reakcja znowu jest dosyć dziwna i niezrozumiała. I na pewno jest niezrozumiała dla Karola.